Dobry wieczór! Idziemy na autobus nocny w Krakowie, bo ruszamy do Pragi. Chociaż dostaliśmy wiadomość taką po ukraińsku, że są pewne zmiany. Jeszcze nie jesteśmy pewni, <laughs> czego będą dotyczyć. Jest jakaś informacja o autobusie dodatkowym. A mieliśmy nadzieję na spanko. Także jedziemy zobaczyć, co tam będzie. Mapecie ty. Jestem smutna, bo się właśnie okazało, że to prawda, że pojedziemy autobusem. Pani tam mówiła tak. Tam.
Pani w suficie zamknięta.
Jesteśmy w pociągu.
Którego miało nie być, ale jest pociąg wideo.
To było dziwne. Ale dobiegłam tutaj. Autobus też podjechał zastępczy. Nie wiem, gdzie my dojedziemy dzisiaj. Znaczy dzisiaj, no dzisiaj.
Gdzieś.
Gdzieś przy ciebie.
Ta przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.
Ruszyliśmy po 2 godzinach opóźnienia. Ale pociągiem jednak.
Dzień dobry. Ja tu chciałem się pochwalić, bo stoimy właśnie pod kantorem, o tam. I mieliśmy wymienić pieniądze. I już dowiaduję się właśnie, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Dostaliśmy 4800 coś tam koron. I jest taki podział, że było 4000 i była 500 i tu jeszcze 300. I Agnieszka tutaj wydzieliła właśnie moją połowę. Połowa. Z 800 połowa to jest 300. To tak jakby ktoś nie wiedział, prawda?
O jakieś 40 zł. Teraz możemy nagrać, bo jesteśmy pojedzeni. O, ktoś tutaj szamie. Co tutaj? Ciasto marchewkowe. Ulubione ciasto Tomaszka. <laughs> Tomaszek? Ciasto. <laughs> Znaleźliśmy Robotic Bar.
Robi się.
To dla nas. Moje kochanie przynosi drinka, który został zrobiony przez tego kukę tam.
Robotycznego.
Nie jest to drink za BB, więc jakby nie reklamuję za bardzo. Ale będziemy próbować.
Sprawdzamy.
Smakuje całkiem jak pina colada.
Jest okej.
Roboty umią drinki.
To my znowu
No.
na Hradczanach. Tam jest wieża.
Katedra Świętego Wita.
Jedna, druga, trzecia na środku. Katedra Świętego Wita, tak ładnie Tomaszek powiedział.
Tak, na Hradczanach tu zamek i rządowe te, i tam se nawet chodzą i kontrolują.
A my jesteśmy
I fajnie jest, tak.
i dobrze się bawimy.
Szkoda, że tylko do 16 czynne, będziemy musieli przyjść jutro. Teraz Słodziak pokaże wam, gdzie dzisiaj szliśmy, zwiedzając Hradczany.
Zaczęliśmy od schodów. Tutaj było tup, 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 tup. Tu były perolki, ale nie skorzystaliśmy. Dalej tupaliśmy tup, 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 tup. Tu był ładny widoczek. Patrzyliśmy sobie. Poszliśmy dalej obok strażników, którzy byli nieruchomi jak skała. Tup, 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 tup. Tu była kolejka. Poczekaliśmy w niej. Tu była kontrola bezpieczeństwa. Przeszliśmy na dziedziniec. Już trochę widzieliśmy wieżę. Mam zdjęcie tam. Przeszliśmy dalej. To było zdjęcie takie z długimi nogami modelki. Troszkę do środka weszliśmy, ale wrócimy dalej jutro jeszcze więcej zobaczyć całość. I tam, tam szliśmy, tam, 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 tam. Tu weszliśmy na chwilę, obczaić miejscóweczkę i teraz jesteśmy tu. A później idziemy jeszcze tam. To prezentowałam ja, Agnieszka.
Tu jest studnia książek, proszę Państwa. I zaglądamy w dół do studni. Głęboko można wpaść. Słodziak, pokaż, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj. Obowiązkowo polecane miejsce jedzonkowe w Pradze. Tomaszek tutaj już szama.
Nie.
Wkroił się.
Ja tylko wbiłem widelec, nieukrojony.
A ja tutaj mam gulasz. I będę szamać razem z Tomaszkiem.
Dzień dobiega końca, a my sobie wzięliśmy trdelniki. Już nie udało się pokazać całości, trochę zjedzone.
Było bardzo dobre.
Siła wyższa są dobre.
Jedliśmy nie tylko ustami.
Przyznaj się, z czym lepiej masz. Tu, co tam?
Ja mam krem waniliowy. Pyszne.
Taki budyń.
A idzie ty.
A ja wziąłem z truskawkami, bitą śmietaną i czekoladą. I jest okej. Dzień dobry, jesteśmy... <laughs> Ktoś się zdziwił, że powstaje filmik. Jesteśmy rano na rynku w Pradze, bardzo bladym świtem, czyli 8. Jest piękna pogoda. Tam widać pogodę piękną, tam o, właśnie widać, jak widać kościół, tam trochę ludzi łazi gdzieś, ale
O. Jest cieplutko, bo się ubraliśmy.
z 7, myślę. Idziemy zwiedzać. Trochę śpię.
Ja też. Przyszliśmy pogłaskać psa.
Tu bida, będąc konkretnym. Tego tu oto.
Tomaszek głaszcze.
Głask, głask.
Dobra, pomiziać, pomiziać.
Teraz ja. Grzeczny piesek, grzeczny. Na moście Karola. Most tam, ale jest mgła trochę.
O. Fajny klimat.
Trochę nie widać. Znaleźliśmy chatkę zielarza.
Prawdziwego.
Tam laboratorium. O, tu nawet jest biureczko. A tutaj łóżeczko. I jeszcze kibelek.
I dotarliśmy na wieżę. Aga się opala tutaj. Dzień dobry. Korzysta ze słońca. Tu jest widok na Pragę. Trochę zamglony, ale całkiem ładnie widać. I na dół Hradczany i placek.
Nie wiem, co nagrać.
Film.
Jaki?
Taki właśnie. Nagrać filmik z widoczkiem, żeby było do pokazania.
I właśnie tak robimy. Nagrywamy widoczek.
Tam jest widok i to nie jest Kasprowy. Katedra Wita i inne tam.
Filmik z widoczkiem. Praga. Super. A tu my.
Znowu.
W okularach, bo słońce praży bardzo.
Słońce praży, bo tu jest Praga.
<laughs>
To wymyśliłem ja, Tomek. Aż sam to nie wierzę.
Bardzo fajnie. Dlatego mamy okulary ubrane teraz.
Żeby nas nie było widać. Jesteśmy incognito.
Żeby nas nie prażyło.
Tu mamy atrakcję w parku. Taki wysepko park. Aga sprawdza swoją sprawność. No. Skille harcerskie są wskazane tutaj. Coś pomogą? Nie pomogą? Zobaczymy, bo idzie na razie dość pomału. A tu jeszcze ciąg dalszy jest taki ambitny. Uuu, tu nowa, nowa technika. No nie, jednak ta technika nie zadziała. Może spróbuj się powiesić tak nogami. Uuu. A już miałem mówić, że żwawa kocica i chciałem od drugiej strony robić. No nie, no nie udało się. Nie.
Moja kolej.
Nie, bo ja czytałem regulamin. No wydry, normalnie są tu wydry. Widzicie Państwo, oto wydra. Wydra atakuje Agę. Myśli, że telefon jest do jedzenia, ale nie.
I gołębie.
Zaatakowała wydra. Domaga się czegoś dobrego.
To jest wydra. Nie mam nic do jedzenia, wydro. Nie mam. Nie mam, to nie jest jedzenie.
Koniec. Skończyło się.
Okej.
Jechaliśmy pół miasta i trafiliśmy do Beer Geek, gdzie można wypić piwko.
I szkło pinty wcale nie jest z Polski.
Tak naprawdę jest.
Ale piwo czeskie, żeby nie było. Zdrówko. Drugi wieczór. A my monotonni, ale tym razem tu pusto, bo trzeba kalorycznie, nie? Dzisiaj tylko 20 km to mało. Niektórzy trochę więcej przeszli, więc mają z czekoladką.
Więcej przeszłam.
Tak, Aga więcej biegała.
Tak, skakałam.
Ale no, smacznego.
Już było cardio dzisiaj. W Pradze cardio.
Dobre, tak, tak dobre. Kończymy wieczór, 20 parę kilometrów. 20. Z pub
O, to niedokładnie podałeś trochę.
i pół. I 600 metrów. Z pub crawlem i różnymi atrakcjami.
Tak, były atrakcje. Ale nie powiem.
Pub crawl był najlepszą atrakcją dzisiejszego dnia. A jakieś tam Hradczany, nie Hradczany, ale tequilę w różnych miejscach polecamy.
Polecamy.
Jak ktoś się zastanawia, to
To nie ma nad czym się zastanawiać.
jest dobry sposób na zwiedzanie każdego miasta. Dobranoc.
Dzień dobry, to trzeci dzień naszego zwiedzania Pragi.
Ostatni.
Ostatni, bo wieczorem mamy pociąg, ale zanim to idziemy zwiedzać Pragę z przewodnikiem i walking tour. I czekamy właśnie pod innym hotelem, aż przyprowadzi więcej zwiedzających.
I jedzenia nie było dookoła. Oglądamy sobie właśnie show z kurą i różnymi rzeczami.
Flagi XV wieku się ruszają. A kura została dołożona później.
Apostołowie tam łażą w okienku.
A flagi są na dole. Niżej tak tu. Największy show dzisiejszego dnia.
Kogut. Kura. Co ona zrobiła? Co zrobiła? Ku, ku, ku. Kurek.
Dlaczego się ruszyła? Fajne.
Tak, spodobało się nam. Polecamy. Jesteśmy na wycieczce, tam jest nasza grupa. Całą wycieczkę nie nagrywaliśmy, bo jest bardzo zimno, 6 stopni. Byliśmy przed chwilą wewnątrz, więc było cieplej. Ale już zaczynamy znowu marznąć.
Idziemy oglądać żydowską dzielnicę i coś tam się dowiemy, jak pan opowiada.
Ale dowiedzieliśmy się też dużo różnych innych ciekawostek o Pradze. O tym, dlaczego wieże się różnią. Albo kto zabił kogo z braci. Dużo wiemy.
Albo tej fioletowej rewolucji, czy jakiejś tam, no, aksamitnej, tak.
O, też Velvet. Właśnie jesteśmy pod koniem.
Dodajmy, że ten koń nie jest normalnym koniem. To jest jak koń Rafał, taki trochę. Zejdę z kadru.
Ale tam ktoś siedzi na nim. Kto tam siedzi na nim? Tomasz na pewno wie.
Pan.
A
Tam siedzi pan i on siedzi na brzuchu konia. Czyli na odwrót, jakby ktoś się nie domyślił jeszcze.
ten koń wygląda na nieżywego trochę. Tak język mu tutaj wyszedł. O. Ma bardzo ładne tło.
Myślę, że tam będzie pan Wacław, albo pan Witek, albo któryś taki Czech. No oni lubią do góry nogami na koniach jeździć.
To ktoś lubi. Tak. A tu jesteśmy obok kina Lucerna.
Pasażu Lucerna.
Tak. A właśnie nasz pociąg. I tu Tomaszek będzie otwierał. Sam. O, tak. Zrobił to. I teraz wchodzimy. Ale trzeba zamknąć, bo nikt tu z nami nie przyszedł. I teraz samodzielnie szukamy sobie przedziału i naszego miejsca 4142.
Trzy na drugiej stronie.
No. I trafiliśmy. Trafiliśmy, jesteśmy tu sami. Trzeba tylko szybko, szybko zabrać z góry pościel, bo może nam już się nie trafić. Tomaszek to właśnie zaraz zrobi. Tomaszek, zabierasz pościel? To już koniec wycieczki. Jesteśmy w Krakowie.
Pociąg osobowy koleji Nie ma już nic. Jesteśmy w domu. Możemy spać.
I spać.
Przy peronie czwartym.
Dziękujemy.
Pociąg kończy bieg.
Pa!